No.
Ale jak już wstanie, dokładnie.
Tak.
Przecież ja umiem zrobić szpagat.
Tak, no.
No, a, no jasne, że umiem.
Jak zrobisz tu szpagat, to ci daję stówę. Ale pełny. <laughs>
Sam tego chciałeś. Mam nadzieję, że nie rozwalę sobie spodni.
Czekaj, kurwa mi.
O.
No gdzie?
Chyba mi się rozłączyło.
To do końca.
No. Już może nie, ale mógłbym cię zagiąć w wielu płaszczyznach.
Ej, no rzeczywiście. No ten szpagat zasłużył na 5 dyszek.
Niestety mi się rozłączyło, chłopaki.
Co? Bilgun? Chyba nie.
Halo, halo?
Chyba się rozłączył.
No już Bilguna nie zobaczymy. Ale wiesz, ja mogę wyjść z tobą na sparring na przykład.
To może po walce, co? <laughs>
Może po walce. <laughs> No, w każdym razie szpagatu na komendzie nie robię, robię go <laughs> tylko w studio, a my przejdźmy do... O, proszę, patrz, jak ludzie piszą, co? What the